Temat tak powie- powiedziawszy, mm, nasunął się sam, bo wczoraj miałem tą, znaczy razem z żoną, mieliśmy tą przyjemność właśnie widzieć się z Jakubem, z jego narzeczoną Solą i z Jakubem mieliśmy rozmowę na temat Kościoła, na temat zboru i mm, tak myślałem, czy myślę, że pewnie większość z was albo część z was, ja mam, e, mam takie mm, wspomnienia, pamiętam z dzieciństwa, że zawsze miałem jakieś takie swoje ulubione miejsce, po którym wracałem ze szkoły. To był mój pokój. Mój pokój w moim mieszkaniu. Jak byłem dzieckiem, wracałem ze szkoły do swojego pokoju, zamykałem drzwi, takie mieliśmy, takie mieliśmy przesuwne, odrabiałem lekcje, potem włączałem sobie muzykę i po prostu siadałem sobie na swoim łóżku. I wiecie, to był dla mnie czas taki relaksu, wytchnienia. Czułem się dobrze w tym miejscu, w tym czasie i to był taki, e, powiedzieć można taki rytuał, może nie rytuał, taki standard u mnie, że lubiłem wracać do takiego miejsca. I myślę, że każdy z nas, jak jakby tak sięgnął, sięgnął wspomnieniem, to ma pewnie jakieś takie miejsce albo jakąś taką osobę, rzecz, która, coś, co mu się dobrze, dobrze kojarzy. I wczoraj, jak właśnie rozmawialiśmy z Jakubem, to mówiliśmy, czym jest Kościół? Czym jest ten dom Boży dla, dla nas? I ja mogę mówić o, o sobie. Dla mnie ta rodzina Boża to jest taka oaza na pustyni. To jest miejsce wytchnienia, miejsce posilenia, miejsce, gdzie mogę naczerpać wody i nabrać siły na każdy kolejny dzień, każdy kolejny tydzień. To jest miejsce, do którego lubię wracać. I ja to porównuję do domu rodzinnego. Wiecie, kiedy człowiek jedzie do pracy i wraca do domu, mimo tego, że wiecie, w domu bywa różnie, szczególnie mając małe dzieci, może być krzyk, darcie i tak dalej, ale dla mnie też dom rodzinny jest takim miejscem, gdzie ja tam znajduję odpoczynek. I tym samym dla mnie jest dom Boży. Dom Boży, mówię o, o Kościele, o społeczności, o was, kochani, że dobrze jest tutaj być i Po tym, jak właśnie mieliśmy rozmowę, od razu, słuchajcie, otwieram Biblię, Psalm osiemdziesiąty czwarty mi się otworzył <laughs> i co jest w nim napisane? O jak miłe są przybytki Twoje, Panie zastępów. Dusza moja wzdycha i jądlewa z tęsknoty do przedsionków pańskich. Serce moje i ciało woła radośnie do Boga żywego. Nawet wróbel znalazł domek, a jaskółka gniazdo dla siebie, gdzie składa pisklęta swoje. Tym są ołtarze Twoje, Panie zastępów, Królu mój i Boże mój. Błogosławieni, którzy w domu Twoim mieszkają, nieustannie Ciebie chwalą. Błogosławiony człowiek, który ma siłę swoją w Tobie, gdy o pielgrzymkach myśli. Gdy idą przez wyschłą dolinę, wydaje im się obfitującą źródła, jakby, jakby przez wczesny deszcz błogosławieństwami okrytą. W mocy w moc wzrastają, aż ujrzą prawdziwego Boga. Panie Boże zastępów, usłysz modlitwę moją, nakłoń ucha Boże Jakuba. Boże, tarczo nasza, wesprzyj i spójrz na oblicze pomazańca swego. Albowiem lepszy jest dzień w przedsionkach Twoich, niż gdzie indziej tysiąc. Wolę stać raczej na, promu, na progu dom, domu Boga mego, niż mieszkać w namiotach bezbożnych. Albowiem słońcem i tarczą jest Pan. Bóg łaski i chwały udziela Pan. Nie odmawia tego, co dobre tym, którzy żyją w niewinności. Panie zastępów, błogosławiony człowiek, który ufa Tobie. Słuchajcie, niesamowity psalm, który właśnie mówi o tym, że lepszy jest chociażby jeden dzień w domu Bożym, w społeczności, w miejscu, gdzie jest to nasze ukojenie. Bo słuchajcie, w, w świecie, w świecie nie znajdziemy ukojenia. W świecie, czyli po prostu na zewnątrz, tak? Wśród znajomych, w pracy, bo może ktoś być nam życzliwy, ale przyjdzie jakiś taki moment, kiedy wiemy dobrze, że ktoś może nam wbić do, i nóż w plecy. Więc wiemy, że na zewnątrz ukojenia nie ma, natomiast tutaj, spotykając się, karmiąc się Bożym Słowem, słuchając tego, co jest napisane w Biblii, wspólnie się modląc i Boga uwielbiając, ja wiem, że to jest czas, który jest właśnie jak woda na pustyni.